Hej, witam Was serdecznie. Dzisiaj pomówimy sobie o polach trójkąta. I zobaczcie, na chwilę obecną widzimy tutaj w dalszym ciągu prostokąt. I dlaczego ja go tutaj zostawiłem? Chciałbym, żebyście zapamiętali to w ten sposób. Mam nadzieję, że już pamiętacie wzór na pole prostokąta, czyli A razy B. I teraz zobaczcie, co się stanie, jeżeli ja z tego prostokąta stworzę trójkąt. Czyli złapię sobie tutaj i przejadę tutaj. Stworzyliśmy sobie o tutaj tak naprawdę dwa trójkąty, prawda? Ale będziemy brali pod uwagę ten trójkąt na dole. Więc jeżeli chcemy obliczyć jego pole, to co musimy zrobić? Zobaczcie, że pole tego trójkąta, który nam powstał, to jest połowa całego prostokąta. Wzór na pole trójkąta to jest A razy B i dzielimy to po prostu na 2, ponieważ z każdego prostokąta powstaną nam dwa takie trójkąty. Zapamiętajcie to w ten sposób, wydaje mi się, że to jest najłatwiejszy sposób, czyli po prostu bierzemy sobie wzór na prostokąt i dzielimy wszystko przez 2. Aczkolwiek zazwyczaj spotkacie się z troszkę innym zapisem, ponieważ trójkąt będziemy rysować w ten sposób. Aby obliczyć pole takiego trójkąta, to będziemy prowadzić sobie taką wysokość tutaj wewnątrz tego trójkąta. I o ile podstawa trójkąta zazwyczaj będzie podpisana jako A, o tyle tutaj ta wysokość to już nie będzie B, tylko zazwyczaj będziemy to podpisywać jako wysokość, czyli H. Dlatego zazwyczaj spotkacie się z czymś takim, że pole trójkąta to się równa A razy H dzielone na 2. Lub możemy też spotkać się z takim zapisem, że pole trójkąta to jest 1 druga razy A razy H. To jest dokładnie to samo, ponieważ kiedy coś dzielimy przez 2, to tak samo jakbyśmy to pomnożyli przez 1 drugą. I tutaj to widzicie już w takiej postaci, czyli mamy właśnie pole 1 druga razy A razy H, czyli inaczej A razy H dzielone przez 2. Chcę Wam pokazać jeszcze troszkę inny trójkąt, ponieważ przy tym trójkącie sprawa wygląda dosyć łatwo. Mówiliśmy też sobie o tym trójkącie prostokątnym, czyli jeżeli narysujemy sobie o taki trójkąt, to tutaj też sprawa wygląda podobnie. Tutaj mamy H, a tutaj A. Ale co, gdybyśmy mieli taki trójkąt? To gdzie tutaj narysujemy tą wysokość? Oczywiście nie możemy tego zrobić w tym miejscu, tak to nie działa, ponieważ zawsze wysokości muszą być prowadzone pod kątem prostym. Zobaczcie, że tutaj jak mamy wysokość, to tutaj jest kąt prosty, tutaj mamy kąt prosty, więc jak tutaj poprowadzić tą wysokość? Musimy sobie przedłużyć tutaj tą linię, powiedzmy w ten sposób, i teraz wysokość będziemy prowadzić z tego punktu w dół. I to jest nasze H.
A tutaj oczywiście jest nasze A, które kończy się, pamiętajcie, tutaj w tym miejscu. To jest nasz trójkąt. To są tylko takie linie pomocnicze, które sobie tutaj dodajemy po to, żeby wyznaczyć tą naszą wysokość. No i oczywiście obliczamy to dokładnie tak samo z tych wzorów powyżej. Więc teraz zróbmy sobie jedno zadanko. Narysujemy tutaj trójkąt, poprowadzimy wysokość. Zrobimy to w ten sposób. To jest nasze H, a to jest nasze A. Przyjmijmy, że nasza podstawa wynosi 10, a wysokość wynosi 6. Pole takiego trójkąta będzie wynosić, może powtórzmy sobie ten wzór, żeby go utrwalić, 1 druga razy A razy H. Licząc dalej, pole trójkąta to się równa 1 druga razy A wynosi 10, więc podstawiamy, H wynosi 6, też podstawiamy, czyli dalej pole trójkąta to się równa 1 druga razy 10 to jest 5 i razy 6 to jest 5 razy 6 wynosi 30. I w taki właśnie łatwy sposób będziemy obliczali pole trójkątów.